Niepotrzebna jest ani karta, ani gotówka, można zapłacić własnym okiem. Płatności biometryczne są przede wszystkim wygodne. Nowy sposób płatności zyskuje wśród Polaków coraz większą popularność. O czym więcej Maciej Stopczyk.
Na oko technologia nie jest nowa. W taki sposób weryfikowana jest tożsamość na przykład na lotniskach.
Jest to dokładnie takie samo spojrzenie, jak na co dzień używamy w telefonach komórkowych, w związku z czym wykorzystanie takiego samego gestu, ruchu, spojrzenia, jeżeli chodzi o terminal, będzie zupełnie naturalne dla każdego z użytkowników.
Wkrótce w ten sposób zapłacimy w sklepie. Część wrocławian mogła już skorzystać z tego rozwiązania. System testowany był w ponad 150 punktach w mieście. Wrocławska technologia rusza teraz na podbój świata i ma zastąpić płatności zbliżeniowe kartą czy telefonem.
Nie musimy wyciągać nawet tego telefonu z kieszeni, nie musimy go odblokowywać i przykładać do terminala, bo wystarczy jedno spojrzenie.
Moment wydaje się idealny. Globalnie transakcje gotówkowe są w odwrocie.
Rewolucja cyfrowa w zakresie płatności tak naprawdę już nam się dokonała. Tutaj tym czynnikiem, katalizatorem przyspieszającym to była pandemia, rozwój cyfrowego handlu.
Także detalicznego. Terminal można spotkać już niemal wszędzie.
Przyzwyczajony już na kartę, wszystkie plastik <laughs> jest i to zwykle idzie na kartę.
Potwierdzają to dane raportu o preferencjach płatniczych Polaków.
Masz pan kartę, no to i leci.
Karta. Zdecydowanie.
Dzięki nowej technologii mamy szansę być światowym liderem. Nic na piękne oczy. To bezpieczne rozwiązanie, bo siatkówka jest niepowtarzalna jak linie papilarne.
Oko jest przez całe życie takie samo, nie zmienia się, w przeciwieństwie na przykład do twarzy. Nawet nasza prawa i lewa tęczówka jest inna.
A potrzebne dane gromadzone są w bezpiecznej formie, dzięki której nikt się pod nas nie podszyje.
Stworzyliśmy technologię w taki sposób, aby zdjęcie i obraz przetworzyć w specjalny kod i tym kodem posługujemy się przy identyfikacji osób.
To dopiero początek. Za jakiś czas w ogóle nie będziemy potrzebować portfela i dokumentów.
Zamiast PESEL-a będziemy identyfikowani ciągiem danych biometrycznych.
Do tego czasu na małych bazarkach gotówka może się jeszcze przydać.
Bo sobie przeznaczam tyle pieniążków, ile mogę wydać dziennie i mam portfelu więcej nie wydam, a kartą no niestety.
To jedyne ryzyko. Portfela z kartą czy telefonu można zapomnieć zabrać do sklepu. Oczu nie. Łatwo można więc na zakupach zapomnieć głowy. Dla wydarzeń Maciek Stopczyk, Polsat News.